Cześć, tu Rafał. Chciałem Wam dzisiaj pokazać, w jaki sposób możecie monitorować nowe kontakty, które pojawiają się w systemie D M Sales, tak żeby automatycznie były one przenoszone do Waszych projektów. Jako taki przykład weźmiemy sobie firmy, które rozpoczęły działalność wczoraj i mają ujawnione adresy mailowe w rejestrach. Takie wyszukiwanie sobie tutaj stworzyłem, użyłem filtru data rozpoczęcia działalności i ustawiłem, że powinien to być poprzedni dzień. Będzie to działało dynamicznie, czyli codziennie będę widział tutaj osoby, z, które rozpoczęły działalność dnia poprzedniego. Oczywiście nie będę chciał codziennie wchodzić i codziennie sobie klikać wykorzystaj kontakty, żeby te dane pobrać. Chciałbym, żeby działo się to w sposób zautomatyzowany. Tutaj oczywiście tych kontaktów jest tylko czterdzieści, ponieważ też u-, zawęziłem sobie tylko do adresu e-mail, jako że są nowe firmy, najpewniej nie miałem jeszcze, nie wiem, stron internetowych, więc jedynym takim źródłem, które, z którego pozyskuję adresy mailowe, jest rejestr najczęściej w tym momencie C I D G lub K R S. Zmienię sobie jeszcze nazwę tego profilu na nowe firmy z mailem. Będzie mi łatwiej go później odnaleźć na dalszym etapie. Klikając tutaj wykorzystaj kontakty, tak naprawdę tworzę eksport danych z zakładki odkrywaj do zakładki zarządzaj. Jako efekt uboczny powstaje też plik C S V z tymi danymi, ale ten eksport mogę sobie stworzyć też ręcznie, wchodząc w zakładkę automatyzację i tutaj w zakładkę eksportuj dane, a konkretnie nowy eksport. W ten sposób mam dostęp do większej ilości opcji i mogę sobie ustalić między innymi eksport cykliczny. Klikam uruchamiaj cyklicznie i powtarzam go sobie co jeden dzień. Zależnie od danych publicznych i codziennie taki eksport będzie uruchamiany. Mogę sobie ustalić też godzinę tego uruchomienia, ale załóżmy, że odpowiada mi ta trzynasta czterdzieści, która w tej chwili jest na zegarku. Klikam dalej i w kolejnym kroku mogę jeszcze zmienić ustawienia związane z deduplikacją. Tutaj mogę wskazać, że chcę, żeby to były tylko unikalne adresy mailowe, gdyby z jakiegoś powodu któryś się powtórzył. I też mogę tutaj zobaczyć, czy tylko mam deduplikować w ramach jednego projektu, czy w ramach całego konta użytkownika. Więc jeśli mam wiele projektów i nie chciałbym, żeby te kontakty się powtarzały, bo, bo używam ich w innych projektach, no to mogę tutaj sobie zostawić tych, tą, tą opcję użytkownik i w ten sposób nie będzie tutaj, nie będą te kontakty powtarzane. Mogę ją też oczywiście usunąć. Jeśli chodzi o liczbę kontaktów, które chcą pobierać, to dotyczy ona jednego uruchomienia takiego eksportu. Czyli dajmy na to, że w takim eksporcie chcę pobrać maksymalnie do pięciuset kontaktów, bo myślę, że więcej działalności z mailem nie będzie danego dnia, ale mogę też oczywiście dać tutaj tysiąc. Zawsze przy danym uruchomieniu pobierzemy po prostu tyle kontaktów, ile jest, więc ta liczba może być wyższa. Chodzi tutaj o maksymalną ilość, którą jesteście też w stanie wydać na kontakty danego dnia.
Dajmy na to, że niech to zostanie tysiąc. Tutaj widzimy szacowany maksymalny koszt. Gdyby to były dane pro, oczywiście zostaniecie tutaj obciążeni zgodnie z tymi danymi, które sobie wybraliście, w tym przypadku danymi publicznymi i tylko za te kontakty, które zostały pobrane, więc ten koszt to jest tylko koszt maksymalny. Mogę też ustawić sobie pewne ustawienia pliku. Ten plik będzie tutaj tworzony jako skutek uboczny, ale na nim mi nie zależy. Zależy mi tylko na tym, żeby te kontakty trafiły do zakładki Zarządzaj, bo wtedy będę w stanie uruchomić dla nich kolejne automatyzacje. No i uruchamiam taki eksport i widzę na liście eksportów, że mam tutaj cykliczne monitorowanie firm. On na razie jest w stanie oczekujący, rozpocznie się za chwilkę, no i pobierze maksymalnie tysiąc danych w każdorazowym uruchomieniu i tak będzie się codziennie uruchamiał i pobierał moje kontakty. I z zakładki Odkrywaj przenosił je do zakładki Zarządzaj. W tej chwili jeszcze nic nie pobrał. Te kontakty po pobraniu oczywiście znikną z tej zakładki i będą widoczne w zakładce Zarządzaj. W tym momencie ten eksport już ustawiony, wyszukiwanie jest tam zablokowane, więc mogę sobie zmieniać już ten mój profil. To nie będzie miało wpływu na eksport. Gdybym chciał zmienić jakieś ustawienia wyszukiwania, to musiałbym ten eksport zatrzymać i uruchomić od nowa. Na liście eksportów taki eksport można sobie zatrzymać. No i te kontakty będą nam trafiały tutaj, no a stąd to już możemy robić z nim co chcemy, czyli możemy na przykład przygotować do nich automatyzację mailową, która będzie wysyłała wiadomość powitalną. Witamy w gronie nowych firm. Być może potrzebujecie marketingu, D M Sales jest świetnym wyborem, żeby znaleźć swoich klientów. Nawet kontakty zostały już przygotowane i możemy zobaczyć, że faktycznie się pojawiły w moim projekcie. No i też oczywiście z zakładki Zarządzaj powinny mi w tym momencie zniknąć. I rzeczywiście zobaczę, że takich nowych kontaktów już nie ma, ale że czterdzieści kontaktów pasujących do tego wyszukiwania jest już w moim projekcie. A więc tutaj zobaczę też w automatyzacjach na liście eksportów, że faktycznie ten eksport znowu jest w stanie oczekujący i jego zaplanowane najbliższe uruchomienie jest na jutro na piętnastą czterdzieści pięć. Pobrał do tej pory czterdziestu odbiorców i stąd też, tak jak wspominałem, mogę go zatrzymać, żeby już dalej nie pobierać tych kontaktów i tak jak wspominałem, ten eksport ma już zapisane, powiązane ze sobą wyszukiwanie, więc wszystkie zmiany w zakładce Odkrywaj nie będą miały na niego wpływu. Jeśli chcielibyście zmodyfikować wyszukiwanie, musicie zatrzymać bieżący eksport i w ten sam sposób stworzyć nowy eksport. I to jest całość prac, którą musicie wykonać po to, żeby system D M Sales samodzielnie monitorował interesujące Was wyszukiwanie i w momencie, kiedy pozyskamy nowe dane pasujące do Waszego profilu idealnego klienta, automatycznie dodamy je do Waszego projektu. Zostaniecie o tym powiadomieni też mailowo w momencie, kiedy eksport takie dane znajdzie, więc będziecie wiedzieli, że macie nowe dane, z którymi możecie pracować, a nie musicie się tym przejmować. System D M Sales wszystko robi za Was w sposób zautomatyzowany. Dzięki.